Lecą konie po betonie w szarej mgle. No i? No, no.
Well, how's it holding up?
Things been tough, truth.
Hey, fellers.
Jak tam?
Hello? Howdy.
Dobrze? Dobrze jest?
You know what? I'm feeling good today.
Mi tu.
Curl that devil up.
A co on chce ode mnie, kurwa? Jazda z nim.
Leave me no choice.
Jazda z nim.
That had to hurt.
Mago. No i co, motherfuckers? Fuckers?
Can you believe that?
No. Co ja tu miałem robić? Gdzie mój koń przede wszystkim? Koniu! Może sobie z buta po mieście. Nie jestem bogaty jeszcze. <laughs> Panama, oczywiście. Może z trzema ochroniarzami, no mówię, to duże miasto to... A pójdę z buta. Pitersko. Dobra, give me the map, okej. Biegam tylko po żółtych znacznikach. Albo może, kurwa, zaczniemy bójką, bo jesteśmy w dobrej dzielnicy do bójki. Zobaczymy, czy za dnia też się lubią pobić. Mamy coś tutaj, tak? W łeb mu rzuca tą puszką. Jak tam? O kurwa, idą po mnie. Chyba po mnie idą. Ojej! Cholera! Chłopaki, help! Jedziemy z... Dawaj, jedziemy z nimi normalnie. Dobrze. Dobrze. Dobrze idzie. Dali wyjazd stąd. Morderstwo i chuj. Ojej, tu się morderstwo stało? O cholera. Ole rozdanie tej. <laughs> Ale mocni są tej. Trzech naszych padło. Oret. Ej. O kurwa, strzelaninę robią. Ojej. Ja chyba stąd idę. Już grzywna tej. Przypał. A w nocy by nie było przypału, nie? Haha.
Dobra, ci ich tam... O kurwa, albo nie. Ojej, goń mnie! Kurwa, co? Co mnie nożem napierdala? Głupi jest? Dobra, poddaję się! Dobra, chuj. Dobra, chuj. Ja go tym kurwa będę ciachał. Cholera, no. Dobra, no nie udało mi się. Dobra, idę na misję, bo problemy znajdują mnie same. <laughs> Hehe. A tym co? Wyjazd. Rampage. Trzeba żryć. O. Pociąg, nie, tramwaj.
American! It's a national disgrace.
O!
People.
Tak chcę głosować tej.
I'll stand here until I die if I have to. I am a citizen.
I don't care.
I have a brain.
I want to vote.
Let me.
O kurwa. No dobra. No to tyle se pogłosowała se babka. Dobra. I na to misję, bo tu naprawdę się... Same problemy się wiążą. O.
Excuse
Siemano!
Miss, well, I believe we've met
Witam.
We have?
at that ghastly party.
Na tym upiornym przyjęciu.
Oh, Evelyn Miller.
Unfortunately so, Mr.
Arthur Morgan, at least.
The mayor thinks you robbed him.
O.
To be clear, <laughs> he wasn't very upset about it. He rather liked you.
Aha, aha.
Okay.
Dobra.
Do you, well, I mean to say, can you steal things?
Jak tu raz pan... Umie pan
Is there a reason you're asking me to incriminate myself, Mr. Miller?
Kings Fall, great chief, and his son, Eagle Fly.
Padający deszcz, wielki wódz. Szybujący orzeł.
Told you, they're all mercenaries.
He can see you now.
We've been waiting I don't know how long.
Okej. Co, myślę, że bierzemy karocę, nie? Na luzie. O kurwa. Daj chłopaki wsiadać. Zrywka! Fiksuj tą maszynę! Dobra, chwila, mapa, <laughs> kurwa. No i goni nas policja. Ja mam grzywnę. O kurwa, a ten tu podjechał i chuj. O kurczaki. Dobra, wyjazd. Fiksujemy maszynę. Cholera jasna. Dobra, jadę do szybującego orła. Czyli w lewo. Mniej więcej. Niech chłopaki wejdą, zaraz tu na prostej spróbuję mu wepchnąć trochę. Co? Ojej. Ej, pomyłek! Czemu oni to robią? Po co oni to robią? Aligator, kurwa. To bo to w aligatora strzelą. Kurwa, to bo to. Ucik!
Co za goście tej? Ty no ciekawe. Dobra, jedziemy. Hello? Koleś cicho. Dobra, a gdzie mój koń? Kurwa. No to super! Cholera. Gnamy. O kurwa. No ale będzie ładnie tym będzie, tą karosą coś czuję, będzie. Bardzo ładnie będzie. Ale nie mam tempomatu. Jak miał tempomat, by było dobrze. Tak muszę kontrolować. O kurwa. Zrobiliśmy to, dobra, mamy to, <laughs> bingo, kurwa. Ej, potrzebujemy nowej karocy. Ej, chłopaki. O kurwa. Dobra, no coś trzeba zrobić, nie? Cholera. Dobra, znajdziemy inną. Tabliczkę czekolady sobie zjem. O, jest wóz. Kto umiera? Gdzie? Jak ktoś tu umiera, no. Aha, dobra, pomożemy mu. Ej. Wyś ja daj lekarstwo. Lekarstwo? To mu na pewno pomoże? Jak tam? W porządku jesteś, widzę. W porządku, gościu. Dasz se radę w życiu. <laughs> Ale bułę już dostał gościu. Ostrzegawczą, nie? Będzie wiedział. Dobra, jedziemy dalej. Można rozbić obóz i odpocząć se trochę, nie? Myślę. Namiot se rozbiłem i do południa se pośpię. Se upiekę. Klasyczny start. Se powytwarzam trochę amunicji. W maksa mi się udało wyprodukować tej amunicji, także fajnie. Także zwijam obóz. No i podróżujemy on foot. O kurwa. Dobra, <laughs> podróżujemy on foot. Siemano. Co tam? Spokojnie. Jest luz. Luzik jest. Zobacz to. Ale rozbrojony, nie? No, tak to się robi. Łe, można wejść do chaty. Dobra. Ty, no, ale spompowany tej. Łe, talizman jakiś z rogu bizona. <laughs> No i pasuje. Good dog, good dog. Very good dog you are. Yes, yes.
Border coś tam. Border coś tam. Można jest spotkać. Pilnujące żywego inwentarza. A to ciekawy mindset. Dobra, zjeżdżamy. O, mamy wóz. Ej, chłopaki. Bo jest sprawa. No, bo jest sprawa ogólnie. O, i stara kieruje. Teraz stara kieruje tej. Ej, halo. Tu się nic nie dzieje, chłopaki. Dobra, zapraszam do wozu. Cholera, nie ma miejsca. A nie, jest, dobra. No i tym sposobem jedziemy wozem. Uhuhu, na tej polanie to można się rozwinąć. Skrzydła, to. O kurwa, dobra, przesadziłem, przesadziłem. Dobra, sorry, kurwa. <laughs> Chłopaki, sorry. Kurwa. Trzeba kaski zakładać. No nic, dobra, idziemy. Zaraz będziemy. O, już jesteśmy w sumie. <clears throat> No.
Of course I can.
You came. There's a foreman.
Pewnie, że jestem.
His name is Danbury.
Amerykańscy ojcowie.
There's the files in the office above the refinery room. It's that window with the blind drawn.
Aha, aha, aha.
Got the money?
Yes?
Any?
<laughs> Dobrze jest. Jak mam spojrzeć?
That you, Al?
Aha.
Hey, Tom?
Kamera filmowa.
Picking up?
Yep, supposed to meet the early train to Saint Denis.
Okay. Better get a move on then.
Jedziemy. Ciekawe, czy ich wpuści. Dobra. Chłopaki biegają sobie normalnie. <laughs> Wjeżdżamy gdzieś. Wyjdź z wozu. Ej, a czemu? Ja tu już mam wyjść z wozu? Ua, ale przy... O kurwa, i co? Ojej. A ja przecież ja... I gdzie ja mam iść niby? Chłopaki, czekaj ta. Się tu płota. Cholera. Jest tam gościu. Poszedł se. Tam wejść na dach jakoś, nie? Coś. Dobra, dobra. Ogarnięty został. A tutaj? Jeps, jeps, jeps. Czy to tutaj? Lamba, labrakadabrador. Dobra, dobra, dobra. Dobrze idę? O kurwa, no i co? Co niby źle zrobiłem? Donbury zniszczył dokumenty, serio? On tak, aha. Jadę jeszcze raz. Dobra, wjeżdżam. Aha, tu wystarczyło pójść, tak? Fajnie. Super.
No, bomba. O kurwa, wpadłem na glebę tej. Sorry. Znowu zjebałem. Ej, chłopaki. Kurwa. Ja mam się strzelać z nimi jasny chuj. Kurwa, no spadłem z dachu, <laughs> cholera, kurwa. Jasne. Dobra, teraz mi się uda. A ci tam biegają. Dalej. Wyjazd stąd. Dobra, tutaj. Tutaj. No nie wiem gdzie. Serio. No nie wierzę w to. Dobra, udało mi się wejść. Teraz muszę się zakradnąć na górę gdzieś. Zmieniam słonę. To ma coś goście tutaj, co? Ojej. Dobra, zakradam się. Okej. Laka, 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 laka. Gość jakiś szedł, nie? No. No dobra, niech sobie będzie. Wjeżdżamy.
Ah, you must be Danbury.
O, Danbury, siema. O kurwa, wyjechał. Przez stół wyjechał. Bęcki dostaje gościu tej. Rozumiemy się? Gdzieś się rozumiemy, czy nie?
You done good, Danbury. No, Danbury, tell the guard you're fine.
Yes, it's just I'm working.
Now stay quiet.
All's fine.
No. I weź mu go oddaj tam, nie? A nie, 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 nie będę go rozwalał, nie? Nie, nie, nie. O! Coś takiego chciałem zrobić. Dobra, wychodzę. Hehe. O kurwa.
Easy now, fellers.
Ojej! O, zadymka tej. O, poznajcie strzelbę tłokową. Z bliska. Nie trafiłem i chuj. Dobrze, atakują. Strzelać w nich. Dobrze idzie. Szukam orła szybującego.
Go! Ojej! Zrozumiałe. Łej! O, tu się dzieje, tej akcja. Wyjazd z klubu. Łe, to mój koń. Uhu, udało się, chyba. Dobrze, orle. Orlanie. Ej, kurwa, gonią nas. Łej, jej. Doszło to w niego? Dobra, zmienimy na T. Mamy wybuchową amunicję i to trochę? Trochę. Serio? 4 mam ich? I se robią jaja? No przecież ja tyle zrobiłem tego. O, chuj.
Thought you wasn't.
Thought you were gonna enter and leave silently.
Kurwa.
Thank you.
Well, I don't know what I hope.
<laughs> Nie wiem, na co popatrzcie.
But who knows? Maybe these will be of some
Thank you.
Koniu! Jedziemy. Dutch chce pogadać, to jedziemy, nie? Dobra, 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 dobra. Jakie zebrane rośliny Williamowi? Nie mam. Co to jest William? O! William. Siema, William. Ty, a ja nie mam twoich roślin. Jakie rośliny ja mu dać? Zbieram sobie, kurde, kwiaty. Dobra, idę stąd. O cholera. Dobra, niech se robi tam. Idziemy. To jest? Ktoś gdzieś coś godo? No bo jest gościu jakiś. Mam zapach maskujący. Hehe. Chyba. Albo nie? Ma go gościu tej. Ale jaja. Łe. Zaskuruje zwierzątko. Dobra, mamy swoje do zrobienia tej. Jazda. O. No zabójcą precyzję trzeba montować. Ojej, jej. Dobra, idziemy dalej. Cholera, muszę tu grzywnę zapłacić. Ale zapodajemy. Ty, to był bocian? Poczekaj. Kurwa, Nie, to nie bocian. Indyk. O, wóz sam podjechał. Siemano. Ej, kurde. Ej, no dawaj mnie ten wóz. Cholera jasna. Co wy tak pędzicie, no? No to chuj. Dali radę, no. O, a tu co jest? O, a tu koleś jest. Ludzik jest. O kurwa. Ej. Strzelają w nas. <laughs> Dobra, wyjaśnili chłopaki. O kurwa, a ten co? Ucik! Ucik! Dobra, bierzemy to. Albo nie, zobaczymy, co mają. Dobrze, także dla odważnych. Jak ktoś chce, to może jechać. A nie, bo to jest jednoosobowe to jest. Aha, dobra. No to... No to tak, no to już <laughs> właśnie nawet nie ujechałem, ale dobra. Jeszcze raz. Dobra, w którą stronę to się jedzie? Większy wóz potrzeba mi. O kurwa. Przebiliśmy się, spokojnie. Siemano! Ja tędy jeżdżę zawsze. Ajajaj. Trochę wyszarpuję sprzęt. Ojej. Cholera, na płoty jest słaby, no. Ojej. Ojej. Siema, siema. To ja. O kur... Dobra, co tam robimy? Jest akcja? Biorę potrawkę se.
Been in town. You're never nervous. That's been my job. Look, the bank.
Będzie akcja.
Karen, Tilly, Abigail, I sent them all. They all say the same thing. There's no more than one armed guard. And the police? It's a city, there are police, but as far as we can tell, the patrols will all be going this way.
Ci na bank się czają.
We linger around here, we know we're dead.
<laughs>
But bastard.
Ci tu napad.
Everyone, get ready.
Okej, obróbmy ten bank. Ci narwani, no to jedziemy na bank normalnie. Wychodziłoby, że jedziemy na bank. Także, co mogę powiedzieć? Do zobaczenia w następnych odcinkach. No i w następnym odcinku jedziemy na bank, nie? Także do zobaczyska. Cześć!